Witajcie u mnie na kanale. Przygotowuję zupę ogórkową, ale trochę inaczej zrobioną, dlatego że będzie ona z takimi pulpecikami, czy tam z klopsikami. Z mięsa mielonego oczywiście. Tutaj widzicie taki szybki skrót tego filmu. Oczywiście pełen film jest dostępny u mnie na kanale Inżynier Kris. Link do tego pełnego filmu zostawię Wam u dołu tego shorta. Także zachęcam Was do obejrzenia pełnego filmu. Na pewno takiej ogórkowej jeszcze nie jedliście. Wiadomo, ogórkowa to jest zupa, można powiedzieć, królowa polskich zup. Jedna z wielu, ale można powiedzieć, że uwielbiamy ogórkową. Nie wiem, czy wszyscy. Jeżeli lubicie ogórkową i chcecie sobie przyrządzić ją trochę inaczej, tak jak ja, ja dzisiaj tutaj Wam pokazuję, zapraszam Was do wykonania sobie takiej zupki. Naprawdę jest bardzo pyszna, fajna, no i trochę inaczej niż standardowo zrobiona. Także jeżeli Wam się podobał taki filmik, czy taki skrót, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju mojego kanału. Oczywiście jeszcze raz Wam życzę smacznego. To dzisiaj na tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.